It's an omen!
Witajcie moje kochane jest zajebistością widzowie. Przedstawiam wam moda na marihuanę. Ganja, ganja. I z czego marihuana wypada? Z czego? Z trawska. Przepraszam za moją świnkę. A jest zwalona. Kurde. Bardzo chciałbym przypomnieć, upomnieć, przypomnieć, że bardzo rzadko wypada. Przepraszam, komar. Więc no trzeba trochę się postarać. Może nam wypadnie, może nie. Nie, no niestety będę musiał sobie wziąć. Ha, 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 co za stok. Wiele, wiele, wiele. Dobra, tak wygląda. O, trochę za dużo sobie. Tak wygląda marihuana. I ją możemy sadzić tak jak przy modzie. Także no tak wygląda krzaczek marihuany. Ha, ha, ha. Kurde, świnka, przestań. Proszę, tylko psujesz mi filmik. Psuje mi filmik. Więc co robimy? Musimy zrobić... A, fuck, nie wziąłem pajęczyna, jest potrzebna. Fuck yeah. Przepraszam. Dobra, więc co jest nam potrzebne? Będzie nam potrzebne żelazo do zrobienia. Już wam mówię, crafting the drink table, czyli taki... Crafting table, nie. To jest takie coś, że marihuanę prze-, przepalamy chyba. Nie. Przerabiamy, o tak, o tak. Przerabiamy, przerabiamy. Ganja, ganja. To się nazywa drinking table. Mm, tu się wsadza marihuanę. To, a, tak powiedzieliśmy. I tu się wsadza nasz kochany węgielek. Tutaj przepali naszą zajebistą marihuanę. O, i to się przepala marihuana. Się suszy nam. Mm. Żeby zrobić taki crafting the grinding table, bierzemy crafting table. Bierzemy i robimy y, do tego crafting the grinder. To się robi z żelaza oczywiście, czyli robimy coś takiego. Żeby zrobić ten crafting the grinder, robimy tak, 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 tak. Crafting the grinder. Yy, kładziemy craftboxa tak i tak. Więc to nie jest takie normalne. I tutaj kruszymy, kruszymy. Kruszymy naszą marihuanę. Yy, no więc mamy marihuanę trzy, więc tutaj potrzebny będzie nam taki, taki dwa. Yy, T.
Bo to jest do kruszenia coś, coś takiego, no więc to jest takie całe <laughs> specjalne coś. Tak, tak, tak. Marihuana tu. A no. I teraz mamy potrzebny trochę węgla, więc no, kurde. Tak, to zostawimy tutaj, tak. Tu, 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 tak. O, nie potrzeba węgiel? No nie. Fuck. Yy, o, możemy też zrobić oczywiście fuck. O, C? Nie. Dobra, nieważne, to chyba. No, mamy zaskruszoną marihuanę. dwa, trzy, dwa, więcej, więcej. Ganja, ganja. Ganja, ganja, przypala się. To jest taka nasza zaje fajna marihuana. Dlaczego on się... A, dobra, przerwę się. Więc co możemy... Poczekajcie chwilę, przepraszam was za to, to też fail mój. Tak, poczekajcie. Pam, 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 pam. A więc możemy zrobić też fajkę wodną szyby. Szyby, tak. Więc fajkę wodną robimy tak. Tak, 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 tak. Yy, więc instalacja tego moda nie jest trudna. Wszystko, moduła, modloader jest do tego potrzebny, tylko yy, więc no to nie jest takie trudne. I wszystko i tak wpadamy, wchodzimy w dwa procent data, app procent, app data procent, wchodzimy w bin, otwieramy Minecraft za pomocą win-rara, wchodzimy, usuwamy pro, meta-inf, to chyba każdy potrafi. Aha, znaczy chwilę. Potem jestem na stronie moda, więc... Więc, więc, więc... Więc teraz będę robił fajkę wodną. Ha, ha, ha. Więc mam taką fajkę wodną, super, nie? Ups, będzie nam potrzebna woda. Nie pomyślałem. Woda, woda. Wiaderko z wodą. Fuck yeah. Wezmę sto jedenaście, lol, troll face. Więc żeby zrobić taką, żeby już ta fajka nasza, kurde, gotowa była, no to musimy coś takiego zrobić. Tak, i na bucket i, i nasza fajka wodna jest gotowa. Nie. Jeszcze nie można jej jarać. Czy jarać fajkę? Kurde, bo to coś takiego trzeba taki zrobić, taki film. Tylko zrobić to. Hmm. Kurde. O shit. Eee, <clears throat> Zamilkłem.
Bo na stronie moda nie jest pokazane, jak to zrobić. G. Może drugi spoiler? Nie. Shit. Słuchajcie, cięcie. Ja wrócę, jak będę, jak się dowiem. A jednak teraz chyba będę się to wypalić. A, jestem na creative, może dlatego. Nie. Musimy zrobić filtr. Filtr już wam mówię, jak się robi. Kurde, nie to. Filtr możemy zrobić z... Najpierw to. Filtr się robi tak. Filtr tak, tak. Przepraszam za to, że wchodzę na stronę moda, no ale cóż... Yy, to się robi z, z Claystone'a, desek, żelaza, złota i diamentów. Diamentów jest chyba najlepszy. Podejrzewam. Tak, podejrzewam ja... Kurde. Aha. Tak. Jest? Nie. Jeszcze nie. Tak, tak, chyba tak. Mm, tak. Ząbek. No. Co jest? Może tak, tak. Mm. A, pokażę wam jeszcze, jak zrobić, kurde, bo to coś mi... Ups, dzień. Um, a, papier. Papier, papier, papier. A. Joint. Gdzie jeszcze jest joint? O, takiego ząbka nie mogę, przepraszam, nie wiem, jak to się kraftuje. To jest taki ząbek, a właśnie go nie ma na stronie moda, więc sorry. To jest jakiś... Gdzie jest papier? To jest mapa. To papier jest na drugiej stronie. O, jest papier, jest, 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 jest. Jointa zrobimy, oh yeah. Uuu, suszy się. Mm, to się musimy trochę pozdrabniać. Yy, Okej. No to jointa się robi tak. Tak. Tak, tak. Tak, tak, tak. Oh yeah. A teraz zajaramy. Oh, what the fuck. Ej, dlaczego nie mogę zajarać jointa? Troll face. Nie mogę zajarać jointa.
Troll. Poczekajcie chwilę, zaraz zobaczę, dlaczego nie mogę zajarać jointa. Jestem i więc, żeby zajarać sobie takiego jointa i takie coś, bongo, to więc musimy być głodni. O. Uuu, uuu. Fuck yeah. Fuck yeah, ksta, uuu. Uuu, czyli nasz ludek ma zawroty głowy. Wow. A, to jest papierek. Rocz. I żeby było bongo mocniejsze, to trzeba... To trzeba być głodnym, to chyba się to dodaje. A jak nie to zobaczymy, to jest tak, tak, nie. A, to jest tego, dobra. O, teraz będzie chyba mocne. Uuu, będzie mocne. Nie, nie umiem. Dobra. O. Uff. O. Cicho, coś pisze znowu. Coś zajmie. I żeby odnowić swój chyba bongo, trzeba bongo. Aha. Trawka, ładnie się wali. Bongo trzeba tak, tak i chyba tak, nie? Tak. No to więc, no to tak trzeba. Uuu. O, fuck yeah. O, o, ona zabiera życie, widzicie? No więc joint jest słaby, więc ja pozdrawiam pochimowy joint, poch, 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 ja cię pozdrawiam. Ja jestem Falski, zapraszam do... Fuck, kur... Zapraszam do... Sorry za te, te przerwy, no ale nie wiedziałem. Fuck yeah, jeszcze sobie zajaram jointa, jeszcze. Poch, to robię dla ciebie, tego pochimowego jointa. Lubię twoje pochimowe jointy. To robię dla mojego kolegi. Kręć poch, kręć poch. Oh yeah, dla ciebie zajaram jointa. Uuu. A widzicie, chyba mam dodał życie nawet, ale no. O, fu, fu, ekstaza, no więc ja się żegnam z wami, jestem Rafalski, narty. Ha, ha.